Cześć, witam wszystkim w pierwszym odcinku z gry Getting Over It. Jest to gra, w której chodzi tylko o to, żeby cię zdenerwować. Więc przy tym będzie dużo denerwowania. Jest się człowiekiem, który jest w garnku, nie wiadomo dlaczego. I trzeba przejść przez wszystkie przeszkody, które ci gra stawia. Tylko że niestety jest to trudne, bo tak jak widzicie, trudno jest się o wszystko zahaczyć. O!
There's no feeling more intense than starting over.
No.
If you didn't do your homework the day before it was due, as I have, or if you left your wallet at home and you had to go
Ajajaj. Ojej, ajajajajajajaj.
if you won some money at the casino and then put all your winnings on red but it came up black. If you got your best shirt dry cleaned before a wedding and then immediately dropped food on it.
O, ajej.
If you won an argument with a friend and then later discovered that they just returned to their original view.
U. O, o, o.
Starting over is harder than starting up.
O, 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 o.
Ready for that? Like if you've already had a bad day, then what you're about to go through might be too much.
O, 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 o. O. Człowiek może się zamknąć.
Feel free to go away and come back.
Oj, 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 oj. Oj, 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 nie, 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 nie. Zostaw, zostaw.
Alright, thanks for coming with me on this trip. I'll understand if you have to take a break at any point. Just find a safe place to stop and quit the game. And don't worry, I'll save your progress, always, even your mistakes.
O, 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 uhu. O, o, ajajaj.
This game is a homage to a free game that came out in 2002 entitled Sexy.
Człowiek, ja rozumiem, że ten...
The author of that game was Jazzuo, a mysterious Czech designer who is known as the father of B games.
Nie? Jedź, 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 jedź. O, już.
And B games are rough assemblages of found objects, designed together and freely, and they're often too rough and unfriendly to gain much of a following.
O, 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 teku, nie, nie. Uuu, to było za bliskie.
They're built more for the joy of building them than as
O, jest git, jest git, jest git, jest. Jest.
In a certain way, Sexy Hiking is the perfect embodiment of a B game.
Bardzo git. Bardzo, bardzo, bardzo git.
It's built almost entirely out of found and recycled parts, and it's one of the most unusual and unfriendly games of its time.
Uhu.
In it, your task is simply to drag yourself up a mountain with a hammer.
Aha. O, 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 o.
And that act of climbing in the digital world has certain essential properties that give the game its flavor.
Ajajajajajaj, ajajaj.
No amount of forward progress is guaranteed.
Ajajaj.
Some cliffs are too sheer or too slippery, and the player is constantly, unremittingly in danger of falling and losing everything.
O! O! O, bomb! O! No nie! Co to jest?
Anyway, when you start Sexy Hiking, you're standing next to this dead tree that blocks the way to the entire rest of the game.
O! O!
It might take you an hour to get over that and a lot of people never get past it.
Tak, bo ci się już ten młotek zagiął trochę.
Prod and poke at it, exploring the limits of your reach and your strength, trying to find a way up and over.
Jest git, jest git. Teraz jeszcze tu. U, o, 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 o,
And there's a sense of truth in that lack of compromise. Most obstacles in video game worlds are fake. You can be completely confident in your ability to get through them once you have the correct method or the correct equipment or just by spending enough time.
o,
In that sense, every pixelated obstacle in Sexy Hiking is real.
o. Nie.
The obstacles in Sexy Hiking are unyielding, and that makes the game uniquely frustrating.
No! O, oj, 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 oj.
But I'm not sure Jazzuo intended to make a frustrating game. The frustration is just essential to the act of climbing, and it's authentic to the process of building a game about climbing. A funny thing happened to me as I was building this I'd have an idea for a new obstacle,
O! Nie, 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 nie ta strona, nie ta strona. Ajajajajajaj, bo to trzeba się za...
and it would usually turn out to be unreasonably hard.
Gdzie ty lecisz?
But I couldn't bring myself to make it easier. It already felt like my inability to get past the new obstacle was my fault,
Oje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 j.
Imaginary mountains build themselves from our efforts to climb them. And it's our repeated attempts to reach the summit that turns those mountains into something real.
O. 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 No.
When you're building a video game world, you're building with ideas.
Wait.
And that can be like working with quickset cement. You mold your ideas into shapes
O. Ajajajajajajaj. Dobra, jest progres, jest progres.
and in the process of playing with them, they begin to harden and set until they're immutable, like rock. And at that point, you can't change the world. Not without breaking it into pieces and starting fresh with new ideas.
Ty gadasz. Ty gadasz jakieś cytaty. Nie. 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 O, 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 o. No. O, o, o. O. U. U. O. Op. Opa. O, o, nie, nie. Nie. Nie, nie, jakby na spokojnie. Nie. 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 No nie, nie zjeżdżaj. Nie, nie możesz tutaj się zaprzeć, oczywiście. Ty, ale ja mogę ci wygiąć ten troszeczkę ten młotek, wiesz? No. O, o. Ła. U, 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 o, u. Ej, ej, nie tam.
No i na spokojnie, no. No i... No nie, no! No nie! Ej. Ej. No. Nie!
Oh, you just lost a lot of progress. That's a deep frustration, a real punch in the gut.
Tak, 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 tak. O, kubek. Coś mówiłem chyba temu gościowi, żeby nic nie mówił. Ten mi powiedział, że jestem słaby w tę grę. Ja bym tego nie wiedział. No nie!
Oof, sorry about that.
Sorry, no mógłbyś tym młotkiem lepiej trochę wymachiwać. Bo tamto to było przez ciebie, noż przecież. Jakbyś mógł normalnie tym młotkiem wylądować na tym kamieniu, to by było git. A z racji... O! To jest git. A z racji tego, że ten młotek jest jakiś dla ciebie dziwny. Ja rozumiem, że to twój pierwszy raz w tym garnku. Właśnie nie zginąłeś, o dziwo. Ej, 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 ej. Pamiętaj się. O! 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 Ej! No co to jest? To jest śliskie? To tutaj się już za dużo wody wylało. Z garnka. Czemu w ogóle się ty... Czemu tam w ogóle jest woda w tym garnku? Bo to się... Czy to twój pot? O! O! No! Nie! Nie! Gdzie ty lecisz? Nie. Nie. O! O! No, ale... O! O. I hopla. O, oj, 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 może nie. Może jeszcze nie teraz. Może jeszcze nie. O, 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 o. Hop. O, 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 o. O, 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 ojej, jej, jej, jej. Aby było.
O, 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 o. O, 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 o. O! O! Jej, jej. Oj, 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 oj. Ja się trzymam. No, to jest git. Czy jeżeli... Ej! Ej! To nie. To nie było miłe, to nie. Nie jest miłe. Nie jest miłe, nie. Oj. Okej, jest. W miarę git. No. Nie, nie. No nie! Okej. Co ty? Co ty robisz? Masz na świetnik. Okej. Tak, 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 tak. Ajajaj. Jop. I... O! A to było dobre. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Oj, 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 oj. O. O. Uff. Jeszcze, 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 co ty? To nie jest aż tak śliskie, jak ci się wydaje, tylko pozory. O, o, no, no, no. Ty. Nie, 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 nie. U. U. Pannę. Podnoś się, podnoś. Pokaż bicepsy. O! No i profitable. Ej! Ej! No nie!
Oh, it happened again. Keep on trying. Don't let it get to you.
Słyszysz? Jakoś tym młotkiem poleciał. Patrz, Rupi, patrz, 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 no. Ładuj się, ładuj, ładuj. Oho. Oj, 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 oj.
U. Chwila. Mouse sensitivity. Up. O, hopla. O, od razu lepiej. Oj, może nie tak bardzo. Ale zawsze to trochę zmienia. Bo nie będę musiał. Bo będę mieć większą kontrolę. A nie, że lekko machnę myszką i od razu cały ekran mi się. I od razu. Będę prawie się wysłowić. I od razu. Ten jego młotek lata we wszystkie strony. O! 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 O to mi chodziło. Może nie o to, ale z grubsza tak. Ej! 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 No. O! Oj! No tym młotkiem weź tym się zaprze. No. Masz ten młotek? To użyj go do czegoś, a nie tylko żeby dotykasz i od razu z tego zlatujesz. O! No. Widzisz, można. Oj, ej. O! O, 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 o. O, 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 o. O, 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 o. Opanuj, opanuj się, opanuj się. Ej. Nie spadaj. O. No nie. O. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Jaj. Nie, nie, nie. O. Oj. O. Okej, jest git. Nie jest git. Żartowałem. No. Mógłbyś? No. Cię trzeba prosić chyba. O. Nie, nie zahaczaj. O. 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 O, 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 o. I hop, i hop. Aj, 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 aj.
You've done this part before. You know it's possible. Just do what you did the first time.
O, ale żeś podpowiedź walnął. O, chłopie. No jakby to nie było takie śliskie.
Jakby ta gra nie była taka popsuta, jakby ten młotek actually działał. No, właśnie, a nie takie coś robił. No, nie! Nie, nie puszczaj. Oj. Dawaj, wspinaj się. Oj! Jaj, jaj. No. A tak, chcę tylko powiedzieć, za pierwszym razem ja zrobiłem na farcie. Więc... A farta chyba nie da się mieć dwa razy tego samego. Albo? No spokojnie, spokojnie, spokojnie. Na spokojnie. Zwisaj, zwisaj. Ej, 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 ej. Nie. No. Nie, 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 nie. Może nie. Może nie. No, no. Mhm. Mógłbyś współpracować, co nie? Mhm. Taki jesteś. Ja rozumiem, że jesteś trochę zmęczony. Daj! Powoli ku górze, dawaj, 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 dawaj. No bo za chwilę się ta lampa w ogóle urwie, no. No patrz, no tutaj są schody. No tam są schody, no i czemu mnie po nich nie możesz wejść? Ej! Nie no. Nie wolno bawić. O, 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 o. Oj. Spadnę. Spadnę. No. Wiedziałem. O! Ażem to zrobił. Ej, no nie! Najgorszy moment. Że... W ogóle ciekawe, co będzie na samym końcu, jeżeli już z tym mam problemy. O! Oj, oj, jaj, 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 jaj. No, co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Ale czy jest opcja, proszę pana? Rozumiem. Nie, jakby ja rozumiem to. Jest opcja zdjęcia tego garnka, czy nie? Kurde, ty masz iść do przodu, a nie do tyłu, no. Ale, żeś... No i czemu tak tam nie możesz zrobić? Albo... No, o tak. O! O! Oho. Nie, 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 nie. Uuu. A to zrobił kawaler. Hop. Ajaj. Hop. O, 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 o. Do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry. Do góry. R. Nie, nie, już. Opamiętaj się, opamiętaj, opamiętaj. Okej, co mi ta pozycja daje? Ta pozycja daje mi potencjał bycia tutaj. I bycia tutaj. I bycie tutaj. Teraz mogę znowu zrobić sobie o tak. Nie! Nie! No! O! A to chcę. O, o. Very good. Jakby jeszcze ten młotek. No, padnij. Siup. Ale, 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 że co? O! A to zrobił skubaniec. Oj, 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 oj. Aby było. O, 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 o. A to ja mogę po prostu dosięgnąć. Aha.
Nie. Ale on patrzy skupiony na ten młotek. Jest!
For years now, people have been pretending that games would be made out of prefabricated objects, bought in stores and assembled into a world.
Jest! Mamy to! Co ty gadasz?
And for the most part, that hasn't happened, because the objects in the stores are trash.
Oho.
I don't mean they look bad or that they're badly made, although a lot of them are.
Zaczyna się. Dobra, już rozumiem, jaki był problem.
I mean they're trash in the way that food becomes trash as soon as you put it in the sink. Things are made to be consumed and used in a certain context.
Nie! Jaj, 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 jaj.
In the context of technology, those moments pass by in seconds.
Okej. Okej. Nie. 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 Okej. O! O!
Over time, more and more refuse into this vast digital landfill that
O! Nie, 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 nie.
it now vastly outnumbers and outweighs the things that are fresh and untainted and
Chwila, to ja już nie mogę być. Ja tam...
Everything around us is trash becomes the new medium, lingua franca of age.
Nie, widzicie, że tam jest kontener taki zielony. To ja tam nie mogę. Czy ja muszę co, przejść dołem?
And you can build culture out of trash. But only trash culture. B games, B movies, B music, B philosophy.
Nie, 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 nie. Ja myślę, że to było na tyle w dzisiejszym odcinku. A tymczasem dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa.